Jest to przyjęcie protokołu numer czterdzieści trzy łamane przez dwadzieścia jeden z czterdziestej trzeciej sesji Rady Miasta, która odbyła się w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Protokół był dostarczony radnym drogą elektroniczną oraz był też do wglądu w biurze Rady. Proszę o zgłaszanie ewentualnych uwag lub wniosków do protokołu. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosił się pan radny Emil Falkowski. Udzielam głosu.
Przewodniczący, pan przeczytał porządek obrad, a u mnie ten porządek obrad jest całkiem inny. Ostatnie punkty się nie zgadzają. Jak to zmienić mogę? Dziękuję.
Tu panie podpowiadają, że odświeżyć, odświeżyć, zaraz,
I zamknąć i włączyć na nowo, tak? Dobrze, dziękuję.
zaraz chwileczkę.
Jest taki przycisk na samym dole. To jest daleko. Odśwież porządek.
Aha. Pod tym porządkiem obrad jest odśwież porządek, taki przycisk i proszę przycisnąć i odświeżyć porządek.
Okej, dziękuję, działa.
Dziękuję. Proszę Państwa, a więc jesteśmy w punkcie trzecim. Dyskusja do dyskusji. Nikt się nie zgłosił nad protokołem numer czterdzieści trzy łamane przez dwadzieścia jeden, a więc zamykam dyskusję. Proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki forum. Za chwilę przystąpimy do głosowania nad przyjęciem tego protokołu. Obecność potwierdziło dwudziestu jeden radnych, a więc poddaję protokół numer czterdzieści trzy łamane przez dwadzieścia jeden pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Podaję wyniki głosowania. W głosowaniu jawnym za przyjęciem protokołu głosowało dwudziestu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się, wstrzymała się jedna osoba, a więc protokół został przyjęty.